Hejka widzowie, dzisiaj nagrywamy bez tego urządzenia, urządzonka, mm, ponieważ nie wiem, gdzie jest. Mm, I dzisiaj zrobimy se trening. Trening na... Hmm. Niech się zastanowię. Hmm. Może byśmy sobie zrobili trening na lagunce? O, zrobimy sobie trening na lagunce na bezogłowiu. Super. Um, jak coś, to sorry za mojego psa. Y, jesteśmy dzisiaj bez butów. Poćwiczymy na tarasie. Okej. No i jedziemy. To jest Jancia. Jancia, pokaż mordkę. No, Jancia. Tak ma na imię Fiona. Tu mamy profesjonalną przeszkodę. No krasówka po prostu. Tu jest kojec Fiony. I w końcu jest buda. No więc pompujemy sobie ją. Ogólnie jest giga wiatr, więc mam nadzieję, że się nie spłoszy. Bo ogólnie ja teraz jestem na półkolonii w stajni. Yy, w stajni w sensie takiej prawdziwej stajni. No i dzisiaj yy, podczas jazdy koń mi się spłoszył trzy razy. Yy, dwa razy się tak napiął i tak podskoczył. Yy, pani tego oczywiście nie widziała, bo czemu by miała widzieć? Raz to mi, i raz to mi się spłoszył tak, że, yy, yy, że zagalopował i doleciał do konia przede mną. Yy, o, tak lepiej. Yy, I no. I, i tak mi się spłoszył. Yy. I pani oczywiście też tego nie widziała, co tu ten but robi. Okej. Już załatwione i myślę, że ruszamy kłusem. A teraz już raczej nic nie będę do was gadać, tylko oglądajcie mój trening. Superkuj, dobrze. O super, o super. To jest kłus. O. No galop, kłus, szybki kłus. O super, super. Taki turbo kłus sobie włączyłyśmy. I okej. No. Widzicie?
Okej. Okay. Wodzę. I jedziemy. O, no. To nic takiego. To nic takiego. Potknęła się po prostu. A tutaj tego ptaka sztucznego, żeby nam in, inne ptaki nie srały po tarasie. Okej, i spróbujemy sobie galopku. No wcześniej zagalopowałaś, a teraz nie chcę. No. Powolny, spokojny galop. Ona dziś jest, jak widać, trochę niegrzeczna. W tym plusie jeszcze było spoko. Ale teraz to no, super koń. I na tej kolonii jeszcze miałam dosiadówkę na Saigonie. A Saigon to jest nasz koń pociągowy, stajenny. Więc no. Teraz ruszymy sobie kłusem i będziemy przez to skakać. Kółeczko kłusa, zwykłe zrobimy. I teraz już będziemy skakać. Super! Staram się polską, nie fińską, bo kiedyś ta Polska to tylko polską umiałam, a teraz ta Polska mi tak jakoś zanikła. Okej, i do stępa. Moim zdaniem ja te treningi prowadzę w miarę realistycznie. Mam, i mam nadzieję, że Wam się podobają. Okej. Lagunka. Lagunka kochana. I mam dla Was taką poradę. Jak jechaliście galopem na prawdziwym koniu, to wiecie, że ten galop jest taki mocny, że tak powiem. Yy, więc starajcie się też yy, taki robić w hobby horsingu. Taki mocniejszy. Teraz Wam pokażę. O, widzicie? Bo będzie Wam się po prostu wygodniej skakać. I teraz se skoczymy. O, i o wiele wygodniej było.
Okej. No super koń. O Boże, prawie bym poszła prosto po prostu i <laughs> zleciała. Bo się zamyśliłam i no. I prawdopodobnie, prawdopodobnie bym sobie coś złamała, więc super. Kciuk do góry teraz daję. Wiem, nie widać, ale yy, no. Tylko kciuka było widać. O, jest hobby horse'owy. Hobby horse'owy kciuk. Okej, ruszymy galopem. Trochę sobie te przeszkody jeszcze oddalimy. Czekajcie, bo to nie tak ładno, nie tak łatwo ruszyć, bo jest woda. Okej, już wstępujemy. Oddaliłam tą przeszkodę trochę. Yy, I no. No to jedziemy kłusem i skaczemy, i potem galopem i skaczemy. Okej. No i o wiele wygodniej się skacze. Też sobie pojadę szybkim i mocniejszym kłusem. No i o wiele wygodniej. Czekajcie, może sobie tu buty ubiorę, żeby mi było wygodniej skakać z butami. Wiem, że to są kalosze, no ale no cóż. Dobra, jedziemy. I galop. Moja technika. Okay. I stop. Uff. Trochę się zmęczyłam, więc chwilka przerwy i nagrywam dalej. Okej, a więc to będzie już na tyle z tego odcinka i bye!